Z czym Ci się kojarzy Ciechocinek? Mi z wesołymi seniorami i seniorkami, którzy w dzień korzystają ze zbawiennych właściwości solanek, a wieczorami szaleją na dancingach i fajfach. Ale w Ciechocinku mieszkają też osoby młode, których potrzeby giną w ofercie skierowanej do starszej grupy wiekowej. O młodych postanowiło zawalczyć Stowarzyszenie Szmaragdowy Paw. Na dobry początek przyczyniło się do powołania Młodzieżowej Rady Miejskiej, która od 2023 roku działa przy Urzędzie Miasta. Rada składa się z mieszkańców i mieszkanek Ciechocinka między 14 a 20 rokiem życia, którzy razem z władzami miasta chcą dbać o sprawy młodych. Proces powołania takiej rady wcale nie jest prosty. O tym, jak to wyglądało w Ciechocinku i z jakimi wyzwaniami się wiązało, przeczytasz w portalu ngo.pl. W tekście znajdziesz też linki do Atlasu Dobrych Praktyk, czyli opisu innych inicjatyw organizowanych w ramach akcji Masz Głos Fundacji Batorego. Zapraszam do lektury.